Witam Was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Xazax i mamy dzisiaj ciekawego newsa. Kilka godzin temu ogłoszono oficjalnie tytuł ósmego epizodu Gwiezdnych Wojen, a brzmi on The Last Jedi. Większość internetu wybuchła dosłownie, twierdząc, że jest to główny spoiler treści tego epizodu i że zespoilerowało to śmierć Luke'a. No bo jakby nad tym się nie zastanawiać, no to tak jakby <laughs> ten tytuł brzmi, The Last Jedi. Wiemy, że Luke jest aktualnie ostatnim Jedi i Rey będzie przez niego szkolona i tytuł brzmi, jakby Luke miał wyszkolić Rey, po czym zginąć i ona zostanie ostatnim Jedi. Ale nie, moi drodzy, nie. To nie znaczy to tak wprost, tak nie wygląda. Po pierwsze, Jedi to nie jest liczba pojedyncza, tylko to może być liczba mnoga. Ostatni Jedi to może być ostatnia dwójka Jedi. Ostatni Jedi to może być ostatnia grupa Jedi, tak? Ostatni Jedi to są ci, którzy przeżyli czystkę, tak? Wiemy, że nie przeżył tylko Obi-Wan. Więc jak nazwać tą grupkę? Ostatni Jedi, tak? Tak? Tak samo i Luke, i Rey mogą być ostatnimi Jedi po prostu. Tytuł może wskazywać również to, że film będzie się skupiał głównie na Luke'u, który jest nazywany cały czas w epizodzie siódmym ostatnim Jedi. To jest jego taki, można powiedzieć, tytuł. <laughs> Nie jest on mistrzem Jedi, jest on ostatnim Jedi, tak? Może być też również jeszcze troszeczkę inaczej. Może Rey odrzuci nauki Jedi pod koniec filmu. I tak jak to zrobiła Ahsoka w Clone Warsach. Może Rey stwierdzi, że wybierze swoją własną ścieżkę. Może właśnie będzie szarym Jedi. Czy tam znajdą do tego jakąś nazwę, nie wiem. Szarzy rycerze, czy coś w tym stylu. Grey Knights, coś w tym stylu. Może być to również tak, że Luke po prostu zaniecha nauczania Rey po tym, wiadomo, co przeszedł z całą swoją akademią. I Rey będzie po prostu się uczyła, podpatrując go. Może być naprawdę wiele, wiele scenariuszy, a Lucasfilm dobrze o tym wie, że ich baza fanów uwielbia spekulacje i ten tytuł nie jest przypadkiem. Moim zdaniem przynajmniej buduje on pewnego rodzaju hype, bo ludzie bardzo, jeżeli chodzi o <laughs> fanów Gwiezdnych Wojen, lubią spekulować. Przypomnijcie sobie, co się działo przed epizodem siódmym. Cały internet Dosłownie buczał od różnego rodzaju plotek, przecieków, domysłów, kim jest Kylo Ren, że to jest Luke w rzeczywistości, kim jest Snoke, kim jest Rey, co jest z Luke'iem, dlaczego Luke'a nie ma na plakacie. Wszystko to naprawdę napędzało się samo i wszyscy nie umieli się doczekać i polecieli tego pierwszego dnia do kin. I tutaj może być podobnie, a podejrzewam, że zwiastun będzie jeszcze bardziej będzie podkręcał tą atmosferę, tak? Czy mi się tytuł podoba? Osobiście mi się ten tytuł nie podoba. The Force Awakens brzmiało super, Przebudzenie Mocy, pasowało do reszty tytułów. Moim zdaniem The Last Jedi jako tytuł nie jest zły, ale do całej reszty troszeczkę nie pasuje. Gdyby szósta część nie nazywała się Powrót Jedi, no to wtedy by może jeszcze pasował, ale moim zdaniem szósta część, która się nazywa Powrót Jedi, siódma Przebudzenie Mocy, ósma Ostatni Jedi, no kurczę, nie wiem, mi to jakoś nie pasi, nie pasuje. No tak to brzmi, kurczę, za dużo tych Jedi w tytule, już by mogli odpuścić sobie, mogliby to nazwać, nie wiem, Ostatni Rycerz albo Ostatni z Zakonu, nie wiem, ja się nie znam w każdym razie. Napiszcie w komentarzach, co wy sądzicie o tym tytule i jakie macie przypuszczenia dotyczące fabuły. Czy to faktycznie chodzi o to, że Luke zginie, czy to faktycznie chodzi o to, że będzie po prostu główną postacią, czy jakieś inne może macie przemyślenie. Ja to tak na szybko, na gorąco wam mówię. Być może jak się zastanowię, to mi coś więcej wpadnie do głowy. A tymczasem wy napiszcie, co o tym sądzicie. Dzięki wam wielkie. Zostawcie komentarz, zostawcie subskrypcję, bo już w kwietniu mamy zwiastun i będziemy sobie go razem analizować. Dzięki wam wielkie. Pa pa!